Nadszedł ten czas. Matam ukończył 15 lat. Wtedy miało dojść do rytuałów. Jego przygłupia rodzinka się przygotowywała. Wszyscy zebrali się w domu Matama o 23. Mieli razem wyruszyć na miejsce, gdzie będzie odbywał się rytuał. Miało to niby wzmocnić więź między upośledzoną rodzinką i miało to bardziej przekonać bóstwo, że są godzien znaleźć się w świecie łysych. I tak cała ekipa wybrała się gdzieś na zadupie. Zajęło im to 30 minut. Nikogo na miejscu nie było oprócz ogniska na środku. Kuzyn Matama przypuszczał, że się spóźnili. Niestety był na tyle niedorozwinięty, że nie umiał nawet powiedzieć, która jest godzina, a kretyn miał przy sobie telefon. Idioci tak się spieszyli, że przyszli tu przed czasem. Wszyscy powoli zaczęli się denerwować, bo kierowali się tym, co powiedział im kuzyn Matama. Stary Matama powoli popadał w płacz, a zasrana matka powoli dostawała padaki. Zaś kuzyn Matama śmiał się w niebogłosy ze wszystkiego. Brat! Matama usiadł i zaczął się zastanawiać, czemu on tu jest, i przy okazji śmiał się z kuzynem Matama. Dziadkowie dostali udawanego zawału, ale kiedy się przewrócili, to też zaczęli się śmiać. Łysy Matam nie wiedział, co się dzieje, dlatego też popadł w ogromny płacz. Z tego wszystkiego aż im czepki z głów spadły. Jedynie kuzynowi nie spadł, bo go sobie przykleił. I tak histeryzowali przez jakieś 30 minut. Nagle z ciemności wyłoniła się grupa łysych ludzi. Nie zauważyli, co tu się stało, bo chcieli jak najszybciej przeprowadzić rytuał.